Arkadiusz Pan Pawłowski dla portalu Fight Sport. Arek, jesteśmy po gali Fame M M A U K, byłeś konferencjerem. Pełniłeś tam różne role z tego, co zdążyłem zauważyć. Pokrótce, gdybym mógł cię zapytać, co się działo, jak w ogóle odbiór całej gali, jak cały projekt oceniasz?
Ja jestem zachwycony, ludzie będą, ludzie będą mi zarzucać, że ja zawsze jestem zachwycony, że zawsze jestem uśmiechnięty i wszystko na tak, ale jestem naprawdę mega zachwycony po tej gali. Uważam, że to był bardzo fajny start dla nowego, dla nowej odsłony projektu Fame M M A w, w tej wersji U K. Bardzo, przede wszystkim, kurczę, to jeśli mam mówić o samej, o samej gali stricte, fenomenalna publiczność, tak głodna tych efektów, ja, ja bym powiedział, tak głodna jakby e, tych walk, e, tych, e, tych emocji. Ja bym powiedział, że e, to była taka dobra strona kibolstwa. Co mam, co, co mam na myśli? Że oni właśnie byli tacy mega... Ostatnie trzy walki, praktycznie ostatnie całe trzy walki, ludzie byli na stojąco. Cała, cała hala, po prostu te wszystkie osoby, które tam były. E, mega głośno krzyczący, zachęcający podczas walki kobiet, która też bardzo mnie, bardzo mnie zaskoczyła pozytywnie, mega mi się podobała ta walka kobiet. E, cały czas e, jakaś pani krzyczała: złam jej nos, złam jej nos! Cały czas po prostu mega, mega wczówka w to. E, no i ja się mega cieszę, że, że miałem okazję tam być. Miałem, miałem tam być w roli komentatora, ostatecznie byłem e, i prowadzącym galę, i skomentowałem walkę naszych Pola-, Polaka z Malczyńskim i byłem gościem w studio i prowadziłem konferencję. Działo się, działo się. E, ja zawsze jestem, ja zawsze jestem chętny i otwarty na, na wyzwania, szczególnie e, kiedy to jest na tak fajnym poziomie, bo to jest coś, co jest według mnie taką, takim konstansem, jeśli chodzi o Fame, takim konstansem, jeśli chodzi o Fame M M A i to polskie i zagraniczne, że w te, za tym stoi naprawdę bardzo duża jakość, masa pracy, y, wielu ludzi i, i, i myślę, że to widać. Myślę, że to widać i y, też bardzo taką rzeczą, która jest dla mnie ważna, jest to, że to jest od samego początku wysoki poziom. I oczywiście ludzie będą mówić, że no, że e, ludzie będą patrzeć zawsze przez ten pryzmat Polski, polskiego Fame'a i to jest to jednak y, moje zdanie, to jest oczywiście moje zdanie, że to, to, to jednak nie, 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 nie powinno być tak, że ludzie powinni patrzeć przez kontekst tej piątej gali y, Fame'u w Gdańsku, gdzie to już było nabudowane tymi poprzednimi czterema galami, tylko to jest pierwsza gala y, w nowym, w nowym miejscu, tak jak ta gala w Koszalinie, przecież taka y, wielka, wybitna y, i, i jakby napompowana nie była, to dopiero zostało jakby nabudowane do tego i wydaje mi się, że ta pierwsza gala w U K była o wiele, o wiele, wiele, wiele lepsza niż ta pierwsza gala w Polsce w Koszalinie. No i nie mogę się doczekać kolejnych wydarzeń, nie mogę się doczekać kolejnych gal i myślę, że no jest naprawdę ogromny potencjał. Jest to bardzo fajny rynek, jest to mega, w takim właśnie dobrym sensie taka krwiożercza publiczność, ta, ta, taka żądna tych, tych emocji i, i też masa ludzi ogarniętych z tamtych stron, która nad tym pracuje. To dla mnie, dla mnie to jest, to jest wielka przyjemność po prostu prowadzić tę galę. E, Mając taką publiczność jakby do dyspozycji, wielką, wielką radochą była dla mnie współ-, współpraca z Charliem Slothem, czyli ichnim panem Pawłowskim, tym drugim. To, to jest właśnie śmieszne, bo ludzie z U K się zastanawiali, dobra, kim jest ten gruby obok Charlie'ego Slotha, a ludzie z Polski, dobra, kim jest ten gruby obok pana Pawłowskiego. Uważam, że to też było mega fajne, ja się bardzo dobrze bawiłem, to było dynamiczne, bardzo, bardzo szybko złapaliśmy chemię i to, myślę, jest mega, mega ważne w kontekście odbioru, a odbiór, a odbiór z tego co wiem był bardzo pozytywny.
Wiadomo, że organizacja zrobiła duży postęp na przestrzeni tych gal, które odbyły się w Polsce. Gdybyś mógł porównać pierwszą galę Fame M M A w Polsce i pierwszą galę Fame M M A w U K, czy jest w ogóle jakieś porównanie, czy nasuwają się tu jakieś porównanie, analogie, takie rzeczy, które byłyby wspólne i też błędy, które mogły wyniknąć z tego, że to jest pierwsza gala, bo wiadomo, że zawsze organizator ma jakiś wolumen błędów, które się mniej lub bardziej poprawia. Już nie, nie, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły takich błędów, ale czy były jakieś rzeczy, które dałoby się, których dałoby się uniknąć lub dało się uniknąć ze względu na doświadczenie poprzednich gal w Polsce?
Uważam, że ciężko, ciężko to porównywać, bo to jednak zupełnie inny, zupełnie inny level. Tam, tam to było na takiej zasadzie, że oczywiście wszyscy mieli nadzieję, że to mega wypali, mega wystrzeli, ale też nikt się nie spodziewał, że aż tak bardzo. No a tutaj to już jakby nauczeni doświadczeniem z tych, z tych gal w Polsce, jakby było to robione na, na innym... Myślę, że myślę, że to jest bardziej na takiej zasadzie, ciężko mi jest jakby, ciężko mi jest pokazać jakąś konkretną rzecz czy konkre-, konkretny dział. Myślę, że to jest bardziej na takiej zasadzie, że y, wszyscy, którzy pracują przy Fejmie, cały czas się uczą i wszystkie jakieś tam mniejsze, większe błędy, które pojawiały się, pojawiały się w Polsce, pojawiały się w U K, to jest wszystko kwestia przepracowania. Y, Więc nie mam, nie mam czegoś konkretnego, na co, na co bym zwrócił uwagę, że o, to jest jakaś konkretna rzecz, która tutaj jakby zaprocentowała. Wydaje mi się, że to jest niekończący się proces, yy, i zawsze przy, przy wydarzeniu, przy wydarzeniu o tak wielkim, w tak wielkim formacie, o tak wielkim zainteresowaniu i też tak wielkim e, zasięgu, bo to też jest to, że e, w momencie, kiedy tak dużo osób się tym interesuje, e, kiedy tak dużo osób to śledzi i tak dalej, i tak dalej, e, za-, zawsze znajdzie się coś, do czego się tam można przyczepić, mniej lub bardziej, ale też e, ekipa jest taka, e, co, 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 co mogę, co mogę potwierdzić z mojego doświadczenia, że w-, zawsze jest to robione wszystko na takiej zasadzie, żeby było mocniej, więcej, lepiej, więc ja jestem przekonany, że e, jeśli, jeśli jakieś tam, jeśli jakieś tam błędy były, pe-, mo-, jestem też przekonany, że będąc w środku, ja nawet o tym aż tak dobrze nie wiem, bo jakby mo-, moje zadanie jest po prostu tutaj, tutaj i tutaj, więc nie wiem, co tam, nie wiem, co tam się, co tam się wydarzyło, czy jakieś błędy się pojawiały, czy się nie pojawiały. Mam nadzieję, że było ich jak najmniej. E,
Światło zgasło na przykład?
e, chyba nie, chyba nie było czegoś takiego. E, przynajmniej e, Wiem o tych momentach, kiedy gasło światło, ale kiedy miało, typu na przykład wygaszenie świateł do prezentacji zawodników, która też była według mnie bardzo, bardzo fajna. Mega, mega, mega jestem podjarany tą, tą prezentacją zawodników i tą, co była w Gdańsku w Ergo Arenie, i tą, i tą w Newcastle. Bardzo, bardzo fajnie to wyglądało. W sensie jest taki, jest taka niesamowita mm, atmosfera, energia taka po prostu czujesz, jakby przez całą, przez całe ciało przechodziło taki, taki prąd, jak, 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 jak wykrzykuje się to, jak ta muzyka się zgrywa, te światła, wszystko. Dla mnie, dla mnie to jest naprawdę fenomenalna sprawa. Ja też zawsze wychodzę z takiego założenia, wiadomo, że moim, moim, moim zadaniem jest to, żeby, jak, żeby to wyglądało, brzmiało jak najfajniej, jak najlepiej, żeby, żeby publiczność jakby zaprosić do tego cudownego świata, żeby też oni to poczuli i weszli w to. Ale ja też jestem wielkim, wielkim dzieciakiem w środku i ja też się tym niesamowicie jaram i to sprawia wielką przyjemność i myślę, że to jest też coś, co ludzie widzą, co ludzie czują. I, i, i też jakby w momencie, kiedy wchodziłem do tego oktagonu, ja nigdy, bo ludzie też mnie pytają, Arek, czy ty tam się stresujesz, wychodząc do tam pięciu, dziesięciu tysięcy ludzi i tam setek tysięcy, milionów oglądających na pay-per-view. Nie, stresu nie mam, nie, nie mam stresu, nie mam tremy, nic takiego, ja uwielbiam, mam bardziej taką niecierpliwość na zasadzie, jak jest dzień gali, jest godzina trzynasta, to takie, już mi dajcie tych ludzi, już nie chcę czekać, dajcie, już, już to robimy to. To jest, to jest, to jest coś takiego. Um, ale myślę, że ludzie też y, czują jakby to, to, czego się nie da w żaden sposób jakby udać, czy oszukać, czy zakamuflować, to jest prawdziwe oddanie, prawdziwe emocje i tak dalej. I wydaje mi się, że to jest coś, co widać we mnie. W momencie, kiedy ja wchodziłem do tego oktagonu w Newcastle, gdzie, no powiedzmy sobie szczerze, oczywiście była, była publiczność z Polski na pay-per-view, byli też, było też dużo Polaków w, na widowni. No w większości to było tak, że jest Charlie Sloth, czyli wielka gwiazda, D J, siedemset tysięcy followersów na Instagramie i jestem ja, ziomek z Polski, gdzie w Polsce oczywiście wszyscy mnie kojarzą, ale tam no jest, jest to anonimowy ziomek, nie? Więc bardzo, bardzo szybko i bardzo jakby wyraźnie musiałem zaznaczyć moją, jakby moją obecność, musiałem pokazać, że e, okej, dobra, za tym ziomkiem warto pójść, warto reagować na to, co on tam jakby robi i, i, i jak, jak zaprasza do darcia papy, drzeć papę. E, I wydaje mi się, że to jest właśnie mega, mega też taka ważna rzecz, że pewne rzeczy są nieuchwytne i ludzie to po prostu czują. I albo, jak, albo wchodząc do tego oktagonu sprawisz, że oni w to wejdą, albo nie. I to się tyczy nie tylko jakby mojej pracy jako ring announcera, wydaje mi się, że to się tyczy każdego, kto wchodzi do tego oktagonu, oktagonu walczyć. To są ludzie, którzy stworzyli sobie karierę, stworzyli sobie karierę w telewizji, na YouTubie, w sporcie, w tym, w tym, owakim, w rapie i tak dalej, prawda? I oni wszyscy, to, to są wszyscy, wszystko ludzie, którzy wywołują emocje. I wydaje mi się, że to jest taki właśnie jakby tym towarem eksportowym, poza tym, że to jest oczywiście produkt sportowy, widowiskowy i tak dalej, są właśnie emocje. I emocje mają to do siebie, że nie da się ich oszukać według mnie. Albo coś jest, albo czegoś nie ma. I najpiękniejsze w tych galach Fame M M A jest to, że te emocje zawsze są. W Newcastle było to super czuć.
Jeśli chodzi o walki, bo przejdźmy do tego, co jest, co było podstawą gali, bo oczywiście zabrakło tych słynnych konferencji, ilości tych konferencji, które na przykład były ponawiane w Polsce i które przyciągały ogromną uwagę.
Czy były, były konferencje, były dwie konferencje.
No tak, były dwie, ale no nie odbiły się aż takim echem tutaj u nas, jak, jak, jak te polskie.
Nie było tych os- osławionych dymów.
E, tak, dokładnie. Natomiast e, wracając do walk, e, pojedynek Wojtka Goli, który podjął się wyzwania walki z J M X-em dość szybko, biorąc w zasadzie tak na, na zakładkę, na zakładkę tą walkę, to było na trzy tygodnie i też pojedynek Polaka oczywiście z, z, z Malczyńskim, <laughs> dokładnie, już uciekło mi, z Malczyńskim.
Na trzy tygodnie przed Malczyńskim Dawidem. Mhm.
Jak oceniasz te pojedynki? Jak twoim zdaniem to wyglądało i czy skupiona była na nich tylko publiczność polska, czy też jednak mimo wszystko Anglicy reagowali na to wszystko? No z J M X-em na pewno było, było, była interakcja publiczności, natomiast jak, jak oglądany był polsko-polski pojedynek?
Oba pojedynki naprawdę dostarczyły bardzo dużo emocji. Mi się najbardziej podobało to, że e, widać było, jak polskim zawodnikom zależy na tym, żeby się pokazać. I to nie tylko, żeby się pokazać na zasadzie pokazać, pokazać, tak? Czyli po, po salonach pochodzić, tutaj się poocierać łokciami z kim trzeba i tak dalej, tylko rzeczywiście pokazać, jakby ustawić ten złoty, złoty standard. Bardzo mi się to podobało. Wojtek Gola dokonał wielkiej rzeczy, bo jednak yy, i, i, i ja uważam, że ogólnie wyjście do, każde, każde wyjście do oktagonu wymaga odwagi, yy, jaj i tak dalej, i tak dalej, ale wyjść na niepełnym przygotowaniu, na trzy tygodnie do rywala, który ma czternaście kilogramów przewagi, yy, który ma też osiągnięcia, bo to, bo to są, bo to, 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 to wszystko się zbiera, tak? Rywal o wiele wyższy, o wiele cięższy, z doświadczeniem bokserskim. E, Ja, ja powiem w taki sposób. Mi się Wojtek lubi wyzwania. Wojtek też tam działa na YouTubie, z, z tym kanałem Wyzwani i tak dalej. To jest ambitny koleś, który nawet tworząc coś takiego jak Fame M M A, wiedział, że, że, że to nie, to nie jest coś łatwego, to nie jest coś, co przyjdzie samo, tu trzeba pracować ciężko i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nie miałem wątpliwości, że Wojtek da z siebie wszystko i to było od początku widać. Te, te, te jadowite kopnięcia od początku. On rzucił się na rywala po prostu jak, jak yy, zagłodzony pies i to było bardzo, to było bardzo fajne. Zresztą widzieliśmy po walce, obaj mieli, obaj mieli dziury po prostu tutaj w, w okolicach piszczeli, tak? Jeżeli dobrze kojarzę. I, i dali, dali z siebie wszystko obaj. Ja jestem przekonany, że to nie jest ostatnie słowo Wojtka, że go zobaczymy. Myślę, że mam nadzieję, że i w U K, i w Polsce na galach jako zawodnika, bo to jest też, bo on też pokazał w tej, w tej walce serducho, on pokazał, że on się nie poddaje, też tam kurczę, to kopnięcie w krocze przetrwał, wrócił do tego i, i uważam, że naprawdę to jest, to jest, to jest bardzo duży potencjał. Walka była bardzo fajna, oczywiście kibice wspierali J M X-a jako swojego, ale Wojtek Gola też jakby właśnie przez, przez tą pracę, którą wykonał i na tych konferencjach, i ten też, też jest taką postacią, która wzbudza emo-, emocje i, i, i na pewno um, i ludzie właśnie zapamiętali go Stąd ten cytat właśnie, że polski James Bond, bardzo charakterystycznie, bardzo fajnie e, zrobił robotę. I, i wydaje mi się, że dla, i dla U K, i dla Wojtka to jest, to jest dopiero początek. Jeśli chodzi o walkę Polaka z Malczyńskim, przede wszystkim dużo osób było mega zaskoczonych, e, było mega zaskoczonych tym, że w ogóle ta walka doszła do skutku tam, bo wszyscy spodziewali się, że to jest rewanż, który ludzie chcieli oglądać i że będą mieli okazję oglądać go w Polsce, no i będą mieli, to jest super. I teraz no, no fa- fajnie i fajnie. Ja przede wszystkim mam tak, że mega, mega lubię, mega szanuję obu zawodników. Uwielbiam Dawida, uwielbiam Polaka, to są prze, prze, przefajni, prze, przecudowni, prześmieszni goście, którzy też bardzo dużo pracują i mega fajnie, że jakby mega szkoda Dawida, który no, jest mistrzem, który mega pracuje, jest takim, jest takim mega dobrym przykładem tego, o co chodzi w Fame M M A, moim zdaniem. I, i że przegrał tę walkę, mega szkoda, a z drugiej strony mega fajnie, że Adrian wygrał tę walkę, bo teraz jest jakby jeden jeden, więc jest, jest ta okazja na ten rewanż, gdzie rzeczywiście ta stawka jest taka, no, no jest to mięso teraz w tym momencie, bo tak to by było, że no dobra, ale Polak wygrał tam inne walki, ale Malczyńskiego nie pokonał, jest ten, a teraz jest jeden jeden, więc to jest już taka trylogia, pierwsza taka trylogia nasza w Fame M M A i nie mogę się doczekać tego, co będzie, tego, co będzie w Polsce. Walkę zrobili naprawdę bardzo dobrą, mega, mega walczyli, mega dużo z siebie dali i mega też ciekawą rzeczą było dla mnie to, że widać było od początku do końca, że tutaj nie ma znaczenia, że oni tę walkę wzięli na pięć i na trzy dni przed. Oni dawali z siebie wszystko, co mieli w tym momencie i ktoś tam powie, że, że może nie taka forma, że cardio, że Polak większy niż był z brzuszkiem i tak dalej. Dla mnie to jest fenomenalne, nie mogę się doczekać tego pojedynku w Polsce i uważam, że to będzie kolejny taki kandydat, tak jak mamy tę naszą taką walkę chyba, jeśli chodzi o Fame M M A, Hassi kontra Wiewiór, która przyniosła najwięcej emocji. To myślę, że jakby właśnie ten trzeci pojedynek Malczyński kontra Polak to będzie dzika petarda, bo teraz Malczyński będzie bardziej zmotywowany niż kiedykolwiek, żeby zatrzymać pas, żeby pokazać, że to był wypadek przy pracy, a Polak będzie chciał udowodnić, że to nie był wypadek przy pracy. To jest fenomenalna sprawa.
Zgadzasz się z werdyktem, bo były tam podnoszone jakieś wątpliwości.
Mhm. Ja powiem szczerze, że w momencie kiedy, bo ja tę walkę jakby i zapowiadałem, i komentowałem, i byłem bardzo, bardzo mocno w środku tego. Wiem, że walka była mega wyrównana, tyle mogę powiedzieć. Musia-, musiałbym sobie ją jeszcze raz obejrzeć na, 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 na spokojnie. Wydaje mi się, że sędziowie, jakby, no kurczę, powiem w taki sposób. Ja nie będę, ja nie będę kwestionował decy-, decyzji sędziów, nie jestem, nie, jakby oni są większymi ekspertami i tak dalej. Jakby jakieś tam błędy i tak dalej, to, to się zdarza nawet najlepszym i tak dalej, więc jeżeli, jeżeli ktoś uważa, że tam, że, że jest to sensowne, to oczywiście trzeba tam składać apelację i tak dalej, ale uważam, że w tej walce nie, zresztą Dawid sam to przyznał. Dawid sam, jakby Dawid sam przyznał, że on wie, że ta walka była mega wyrównana i że mógł, i że mógł tę walkę wygrać i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wi-, jakby wszyscy wiedzą, że ta walka była wyrównana, ale wydaje mi się, że E, w momencie, kiedy sam Dawid powiedział, że jakby mógł zrobić więcej, czy że nie, nie czuł się sobą i tak dalej, no to, no to jeżeli on sam to uznaje, to myślę, że my nie powinniśmy się z tym w żaden sposób kłócić. E, a tak naprawdę e, wydaje mi się, że ta walka tylko i wyłącznie jeszcze podsyciła apetyt na tą, na tą trzecią walkę, gdzie już jakby, gdzie tutaj żaden z panów nie miał żadnych wymówek. Oni mówili, idą z siebie dać wszystko i tak dalej, ale tutaj zawsze można, zawsze można powiedzieć, no ale dobra, ja miałem trzy dni, ja miałem pięć dni, zawsze ta wymówka gdzieś jest w tle w głowie. Przy tym pojedynku jakby trzecim, o pas mistrzowski w Polsce, na pełnym przygotowaniu, wymówek nie będzie żadnych. I myślę, że to jest najfajniejsze.
Jakie, jaka będzie, na koniec się spytam, przyszłość projektu? W ogóle jakie były reakcje już po samej gali? Oczywiście zawsze jest adrenalina, euforia, ludzie obejrzeli, są zadowoleni. Mówię tutaj o takich osobach, takich decydentach, czy osobach, które pracowały wokół projektu ze strony angielskiej, właśnie między innymi, tak jak powiedziałeś, vis-a-vis twojego, twojego konferencjera, jaka była jego opinia o tym wszystkim i czy grozi Anglii taki szał na Fame M M A jak w Polsce?
No, mam najszczerszą nadzieję, że tak. Charlie, właśnie z którym prowadziłem galę, był, był zachwycony tym. Mówi, mówi, że się super bawił. To było dla niego totalnie nowe, nowe doświadczenie. Bardzo jakby bawiliśmy się super w tym oktagonie, dogadywaliśmy sobie też tam, ripostowaliśmy się i to było bardzo, bardzo, bardzo fajne. Wydaje mi się, że ta gala pokazała przede wszystkim to, że ten projekt ma przyszłość i że tak jak w Polsce, że to będzie rosło. Zresztą padły już jakieś tam pierwsze wyzwania, nie wiadomo, czy te wyzwania zostały zaakceptowane, czy nie, ale podczas tych wywiadów padły, padły wyzwania od zawodników angielskich do innych zawodników angielskich, padły wyzwania międzynarodowe od, od Anglików do Polaków, od Polaków do Anglików padły też, Wojtek tam wyzwał i tak dalej, więc myślę, że, więc myślę, że no, trzeba tylko i wyłącznie czekać na rozwój wydarzeń. Ja jestem mega, mega, mega szczęśliwy, że mogłem być tego częścią, że mogę być tego częścią, no i czekam, czek, czekam na rozwój wydarzeń. Mega czekam na kolejną galę w Polsce, mega czekam na kolejną galę w, w U K i wydaje mi się, że, bo to też jest tak, że ta, zawsze, zawsze początki są najtrudniejsze. Ja wiem, że to jest to, totalny truizm, to jest takie gadanie, oj, początki są najtrudniejsze, ale tak jest, zawsze tak jest. I wydaje mi się, że teraz w momencie, kiedy ludzie to zobaczyli, zobaczyli jakość tego, zobaczyli i jakość tych walk, i jak to wygląda prezentacyjnie i tak dalej, to mają takie, okej, dobra, nie ma opcji, żeby mnie zabrakło na kolejnej. Ja, ja, ja bym tak miał, ja bym tak miał, bo wiadomo, że nikt nie lubi kupować kota w worku i tak dalej. Pierwsza gala Fame M M A U K udowodniła, że jest to projekt z przyszłością, że jest tam zaangażowana kupa bardzo fajnych osób, że jest, że publiczność ma tych swoich bohaterów, a jeszcze przecież, kurczę, no powiedzmy sobie szczerze, tak samo u nas w Polsce, jak, jaka jest jeszcze wielka grupa celebrytów, nazwisk, które jeszcze nawet nie zamoczyły no, jakby stóp w tym brodziku, a, a które będą przez lata się pojawiały, więc myślę, że no, droga jest tylko jedna i to jest droga na szczyt.
No właśnie, bo po hiszpańskiej armadzie, która nie została zatrzymana u brzegów Anglii, teraz armada polska podbiła Anglię, ale spowodowała gdzieś ostatecznie Brexit, tak się mówi. <laughs> I teraz Fame M M A, czy jest w stanie dokonać jakiegoś przełomu, wyłomu albo nie daj Boże zatopienia angielskiego okrętu?
No. Kochani, Fame M M A połączy, jakby mówi się, że muzyka łagodzi obyczaje, my także złagodzimy obyczaje, my sprawimy, że Anglia nie wyjdzie, że ona tam wróci i jeszcze ze sobą weźmie Szkocję i, i, i... Nie no, śmieję się, no powiem tak, według mnie to jest jakby też nie, nie ma, nie ma co się tutaj bawić w jakieś w górno, górnolotne stwierdzenia. Wydaje mi się, że to jest po prostu mega fajne widowisko, które, które wciąga ludzi, które bardzo fajnie się ogląda, które jest zrobione na, na najwyższym poziomie przez najlepszych w swoim fachu e, ludzi, od, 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 mówię o tych aspektach i multimedialnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu show najwyższej jakości e, i e, ludzie, którzy już to poznali, e, są wkręceni, ludzie, którzy jeszcze się na tym jakby nie poznali, ale teraz będą mieli jakby okazję, czy, czy mieli okazję, czy po prostu pocztą pantoflową się rozejdzie, że ej, byłem i to jest czad, dowiedzą się o tym i jestem przekonany, że, że, że nie przegapią kolejnych wydarzeń, bo y, to jest coś, wobec czego naprawdę bardzo ciężko przejść obojętnie.
To co, dziękuję bardzo za ten wywiad. Jest okazja do złożenia życzeń, więc możesz też internautom, jeśli chcesz, oczywiście złożyć życzenia. My składamy Ci życzenia całemu, oczywiście całemu składowi, który prowadził galę Fame M M A, wniósł tyle, tyle rzeczy do, do, w polski świat, oczywiście sportów walki, bo tak trzeba to oceniać, niezależnie od tego, jak oceniamy poziom fighterów, fighterów, celebrytów i, i tego typu ludzi. Jednak był to świeży powiew, nad którym się dyskutowało. Trudno sobie wyobrazić, jak wyglądałaby ta zastała scena bez takiego projektu. No i co? I myślę, że, że to jest dobry czas, żebyśmy z dobrą wiarą i gdzieś tam na następny rok sobie, sobie zaplanowali kolejne, kolejne wizyty, gale i też wywiady między nami.
Jasne, no z tego miejsca chciałbym serdecznie pozdrowić Ciebie, Tomku, chciałbym pozdrowić wszystkich widzów, czytelników, odbiorców Fight Sportu. E, życzę Wam wszystkiego co najlepsze na ten okres świąteczny, na nowy rok. E, róbcie swoje, spełniajcie swoje marzenia e, i każdego dnia czyńcie chociaż jeden dobry uczynek, żeby świat dookoła Was stawał się lepszy. To jest jedyna droga.
Arkadiusz Pan Pawłowski, świątecznie i po gali Fame M M A U K. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.